No to dzisiaj coś takiego. Powiem wam najpierw, która jest godzina. Godzina 2 w nocy, proszę bardzo, dowód rzeczowy w postaci zegarka. 2 w nocy, ale ja mam nadzieję, że to będzie pierwsza piosenka, jakiej dzisiaj wysłuchacie. Żeby nie nadaremno to wszystko poszło. Dobra, jesteście gotowi? Ja też. Jedziemy.
Myślą sobie ludzie stare, że komuny minął czas. Teraz w imię wiary przyjdzie jeszcze raz. Media będą narodowe, z dziennikarzy zrobią drzem. Ameryki my nie lowe, nam spasiba Kreml. Kap, kap, płyną łzy, na protestach ja i ty. Wypłakani gazem przez przebrzydłe psy. Płacze z nami świat, Węgier w płaczu to nasz brat. Płacze też ze śmiechu Putin szach i mat. W newsach były muzyk leci, muzyk, czyli szmaty znak. Czemuż wam, koledzy, zgody w sercach brak? Muzyk pamięć ma króciutką, muzyk orła ma u rąk. Nieprzećpane noce i alkohol song. Kap, kap, płyną łzy, lecz nie płaczą nigdy psy. Oni mają kaski, gdyby laski szły. Płacze z nami świat, Węgier w płaczu to nasz brat. Płacze też ze śmiechu Putin szach i mat.
Aha, jeszcze jedno wam chciałem powiedzieć. Mam już swoją aplikację, znaczy nie mam jeszcze, testowo uruchomiłem aplikację do telefonu, ona już działa, można link w opisie, można sprawdzić, jak to będzie chodziło, także już niedługo widzimy się bezpośrednio, wiecie, w aplikacji mobilnej mojej własnej. Łukasz Rybarski jest. Trzymajcie się.